W Sępólnie Krajeńskim trwają ostatnie prace związane z przebudową ulicy Sportowej, a także Bojowników o Wolność i Demokrację. W sumie to prawie kilometrowy odcinek nawierzchni. Dodatkowo powstają tutaj ciągi pieszo-rowerowe. Dzięki temu mieszkańcy osiedla zyskają asfaltowy dojazd do swoich posesji. Koszt obu ulic wynosi ponad 2 300 000 złotych. Inwestycja przy użyciu nowych technologii realizowana jest dzięki dofinansowaniu z Funduszu Dróg Samorządowych.
Wszystkie konstrukcje nawierzchni oraz ścieżek są od początku wykonywane na nowo. Są dostosowane do przepisów, które obowiązują odnośnie usytuowania dróg, to znaczy odległości chodników oraz szerokości ścieżek, które tutaj się znajdują. Jest to w technologii masy asfaltowej wykonana jezdnia, a także są wykonane ścieżki rowerowe, które są o szerokości 2,60, a jezdnia tutaj jest o szerokości 6 metrów. Termin umowny, jaki jest na zakończenie tej inwestycji, to jest koniec sierpnia. Planujemy oddać do użytkowania już na koniec czerwca, także jesteśmy o 2 miesiące do przodu z wykonaniem całych prac.
Na nowe drogi asfaltowe mogą liczyć także mieszkańcy wsi. Nawierzchnie powstają w sołectwie Lutówko, Wilkowo i Lutowo. Będzie też nowy odcinek asfaltowy między Sikorzem a Niechorzem. To dobry rok dla Sępólna Krajeńskiego pod względem inwestycji drogowych. Okazuje się, że w kolejny etap realizacji prac wchodzi planowana od wielu lat obwodnica miasta. Ma ona zmniejszyć w centrum Sępólna ruch ciężarówek. Na obwodnicę mieszkańcy czekają od wielu lat. Został już wybrany wariant jej przebiegu.
Po zatwierdzeniu przez Komisję Oceny Projektów Inwestycyjnych na posiedzeniu i wybraniu wariantu obwodnic dla Sępólna i Kamienia Krajeńskiego, wniosek Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad trafił do Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska z prośbą o wydanie takiej decyzji, która praktycznie kończy te prace związane z przygotowaniem tej inwestycji do realizacji. Po uzyskaniu takiej decyzji będzie można już mówić o tym albo ogłosić przetarg na zaprojektuj i wybuduj tę obwodnicę, albo ogłosić przetarg na zaprojektowanie, a w dalszej kolejności na jej wybudowanie. Dla nas ważne, istotne jest to, że ta decyzja środowiskowa prędzej czy później będzie wydana. Liczymy, że jak najszybciej w tym roku ją otrzymamy.
Inwestycja ma być w całości sfinansowana z budżetu państwa. Jej budowa ma zakończyć się najpóźniej w 2025 roku.